Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak trochę nietypowo z łazienki. Ja już po śniadanku i ogarniam, żeby <laughs> jakoś wyglądać, więc stwierdziłam, że dzisiaj zabiorę Was do łazienki ze sobą. Wysuszyłam włosy, zaraz je jeszcze podprostuję, żeby te moje końcówki się tak nie wywijały. Umyłam twarz, teraz po prostu przecieram ją tonikiem i nakładam krem. I w zasadzie jeśli chodzi o taką pielęgnację produktową moją rano, to jest w zasadzie na tyle. Ale dzisiaj też chciałam Wam pokazać nowe urządzenie, które dostałam do przetestowania i ja już sobie je testuję jakieś 2 tygodnie, nawet chyba ponad. I właśnie jak już sobie nałożę kremik na twarz, to biorę to moje urządzenie i mianowicie jest to urządzenie marki SKINLOVERS do mezoterapii bezigłowej. I tutaj macie tak naprawdę kilka trybów, włączacie sobie, wybieracie swój tryb. Ja zazwyczaj robię sobie albo taki fajny lifting pobudzający rano, albo po prostu nawilżanie. Wybieracie, czy chcecie mieć z uczuciem ciepła czy zimna i w jakiej intensywności. Ja sobie wybieram chłodek, bo po prostu lubię chłodek i sobie tą twarz masuję.
I właśnie po takim masażu nakładam makijaż, więc ja tu sobie teraz będę się przez 5 minut masować i później do Was wrócę i opowiem Wam o tym urządzeniu trochę więcej. Ja już się ogarnęłam, żeby Was tutaj nie straszyć i tak jak powiedziałam już wcześniej, chciałam Wam pokazać urządzenie, które dostałam właśnie od marki SKINLOVERS do przetestowania. I ja już sobie to testuję jakieś 2,5-3 tygodnie, coś koło tego. I jest to urządzenie do mezoterapii bezigłowej, czyli żadnych igieł Wam tutaj <laughs> nikt nie wbija. Jest to urządzenie, które ma dwa tryby światła fotonowego, czerwone i niebieskie. I niebieskie daje efekt takiego chłodzenia, natomiast czerwone efekt rozgrzania. Ja szczerze mówiąc raczej uczucie ciepła u siebie na twarzy nie lubię, a w tym przypadku jest to naprawdę bardzo takie komfortowe, bo możecie sobie też tą temperaturę ustawić. Są tutaj trzy tryby i po prostu dobieracie to do swoich preferencji. Ogólnie urządzenie ma 5 trybów. Ja najbardziej lubię tryb nawilżający i tryb liftingu i zazwyczaj rano robię sobie ze światłem niebieskim, dzięki czemu jest takie przyjemne, ta opuchlizna po nocy też tak jakby schodzi, ta twarz nie jest taka opuchnięta. Możecie sobie też masować okolice pod oczami i wtedy też no to spojrzenie nie wygląda po prostu na takie zmęczone. Natomiast wieczorem lubię sobie używać tego światła czerwonego, żeby też tą skórę tak bardziej, można powiedzieć, oczyścić, żeby, wiecie, te pory wydobyć. Ja mam też problem z zaskórnikami i właśnie w ten sposób sobie tego używam. Dodatkowo, jeśli macie na przykład problem ze zrobieniem dokładnego demakijażu, to to urządzenie też ma tryb właśnie oczyszczania i wtedy sobie ściągacie tutaj tą nakładkę, nasączacie właśnie płatek płynem micelarnym, włączacie tryb oczyszczania, wybieracie światło i możecie sobie właśnie oczyścić dodatkowo tą skórę. Tutaj macie właśnie, tak jak mówię, światełko czerwone bądź niebieskie do wyboru. Przykładacie i masujecie twarz. Dodatkowo Teraz są urodziny marki, więc ta cena jest naprawdę atrakcyjna i najniższa w historii marki. A oprócz tego jedna osoba, która zakupi urządzenie w tej promocyjnej cenie, zgarnia kompleksową metamorfozę, także myślę, że też fajnie skorzystać. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tego urządzenia, no to oczywiście zostawiam Wam link w opisie pod filmem. Dobra, ja ponagrywałam, co miałam ponagrywać, tylko teraz mam problem, bo nie mogę zdjąć aparatu ze statywu. <laughs> Odkręciłam od statywu, ale nie mogę zdjąć tej końcówki i teraz boję się kręcić za bardzo, żeby nie dokręcać tego do końca, ale nie mogę też tego odkręcić, a jak tego nie zrobię, to nie wyjmę ani karty, ani baterii z aparatu, także lipa. Mam nadzieję, że Marcin wróci i jakoś to ogarnie, bo nie wygląda to dobrze. Także no, tak czy siak już jest... A nie, to jeszcze 12 nie ma, także zaraz będę ogarniać pranie, bo niestety na takie rzeczy same się nie zrobią. Trzeba jedno ściągnąć, drugie powiesić. Później już będę jechać po chłopaków, także no, tak się zapowiada dzisiejszy dzień. Co później zobaczymy, a tymczasem mój biedny aparacik. Masakra, no zawsze coś. Ja się przebrałam, bo jeszcze oczywiście <laughs> zdążyłam się ubrudzić przed wyjściem. Posprzątałam, poskładałam pranie, rozwiesiłam kolejne i uciekam po chłopaków. Myślałam, że mi się uda jeszcze do Sinsaya podjechać po drodze, ale już się nie wyrobię. Złożyłam wczoraj zamówienie, bardziej takie rzeczy dla Marcina, ale oczywiście znowu nie przeszła mi płatność, nie wiem, bez sensu. Po prostu nie da się zapłacić i tyle. Jedna z Was pisała mi, że ma dokładnie to samo co ja. Dajcie znać, czy u Was Sinsay działa normalnie, bo z aplikacji nigdy mi się nie udało zrobić zamówienia. Przez stronę raz przychodzi, raz nie. No, także nie wiem, co będziemy robić później, zobaczymy. Póki co musimy odkręcić statyw z aparatu, bo już widzę, <laughs> że mam słabą baterię, a nie mogę tego odkręcić, także zaraz Marcin wraca z pracy i mam nadzieję, że coś na to poradzi, bo będzie lipa. Dobra, jadę po chłopaków, zjemy obiad i później się do Was odezwę. Zobaczymy, co będziemy robić, czy pewnie wyjdziemy gdzieś, zobaczymy, czy na ogródek, czy ja bym chciała, szczerze mówiąc, sobie na jakieś shorty zobaczyć, bo mam tylko dwie pary z zeszłego roku i chciałabym takie, powiedzmy, może bardziej eleganckie albo, no nie wiem, coś takiego innego niż jeansowe.
Także zobaczymy. A tymczasem lecę po chłopaków do przedszkola. Ja się kolejny raz przebrałam, bo powiem wam, że ja to gorzej jak małe dziecko. Po prostu co chwilę się czymś brudzę. I zgadnijcie, gdzie jedziemy. Gdzie my możemy jechać?
A lamy.
Oczywiście do Castoramy, tak, dawno nie byliśmy w Castoramie. Jedziemy po jakieś rury, nie rury, inne pierdoły. Wczoraj jakiś Marcin pozamawiał jakieś tam złączki przez internet. Teraz jedziemy dokupić to, czego nam brakuje. Także dawno nie byliśmy w Castoramie, więc jedziemy kolejny raz. Ale jeszcze oczywiście po drodze trzeba było zatankować, bo jakby to mogło być inaczej. Uśmiech. Proszę do środka wejść. Wsiadaj, wsiadaj, bo wypadniesz.
Nemo. To moje tato.
Z Castoramy wróciliśmy, posiedzieliśmy jeszcze chwilę na ogrodzie i już wróciliśmy do domu. Ja tu wychodzę tak w pół na taras, żeby mnie lepiej było widać, bo jeszcze tutaj jest w miarę dobre światło. Kupiliśmy rury i to w zasadzie tyle. Byliśmy jeszcze na ogrodzie, ale już was nie męczę kolejny raz tym ogrodem, bo bez sensu. Czeka na mnie jeszcze rzeczywistość, czyli złożenie prania. W ogóle dzisiaj ponoć ma być widoczna w całym kraju zorza polarna. Ponoć są jakieś wyładowania magnetyczne czy coś takiego, nie wiem, bo ja się na tym nie znam, ale widziałam na jakiejś takiej grupie burzowej, że ponoć jeśli nie będzie zachmurzenia, to dzisiaj będzie to widoczne, więc ciekawe, ciekawe. No, zobaczymy. Bo powiem wam, że u nas się tak teraz przejaśnia. Było ogólnie zachmurzenie, ale teraz jest tak naprawdę przyjemnie. No, także co, na dzisiaj się już będę z wami żegnać. Widzimy się jeszcze jutro. I jutro chciałabym pojechać, poszukać sobie jakichś shortów, więc jeśli znajdę coś ciekawego, to wam pokażę. Ale tak czy siak widzimy się jutro. Jutro też wyjeżdżamy gratami z łazienki i zaczynamy z rurami, także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, więc widzimy się rano.
Cześć, dzień dobry, w sobotę. Co prawda mamy już godzinę 15, ale rano była praca, ogarnianie filmów, problemy techniczne, dlatego przychodzę dopiero teraz. Dostałam info, że przyszło kilka paczek, więc jadę do paczkomatu i do Żabki poodbierać to, co przyszło. Muszę też podjechać do Rossmanna po płyn do soczewek, bo przyszły mi soczewki, ale na tej aukcji nie było tego płynu, który używam, więc no, trzeba kupić. Tym bardziej, że no, ja ostatnio w okularach praktycznie w ogóle nie chodzę. Po soczewkach bolały mnie oczy i tak jakoś, no na pewno ten, który mam, jest już po terminie, a widzę ostatnio, <laughs> że ślepnę, więc zamówiłam te soczewki i będę chodzić. Muszę z powrotem się do tego przekonać, bo no nie jest dobrze. <laughs> No, także jadę. Widziałam też na stronie Sinsaya, że są bardzo fajne zestawy na lato, więc podjadę, bo mam galerię obok, zobaczymy, może coś ciekawego będzie, tym bardziej, że chciałabym sobie kupić shorty, więc zobaczymy. Także to jest do zrobienia. Jadę i tak, i zobaczymy, co tam ciekawego będzie. No, także jedziemy razem. Wstąpiłam jeszcze do C&A i potem jak ostatnio mierzyłam te topy z H&M-u, które mi się mega spodobały, to stwierdziłam, że przymierzę sobie jeszcze taki w C&A i on był taki delikatnie sweterkowy i nieco dłuższy. Jednak na minus było to, że był bardziej wycięty tutaj przy ramionczkach, przez co ramionczka od stanika wystawały. I spodobała mi się jeszcze taka klasyczna bluzeczka w grube paski, nawet do tych spodni wyglądała fajnie. Spodnie też fajne, jednak ta długość tak mnie nie do końca przekonuje. Gdyby były dłuższe, jednak może bym się na nie zdecydowała. Weszłam również do Sinsaya i tutaj mega mi się spodobały kamizelki, już od dawna się czaję, żeby sobie jakąś sprawić. I tak samo szukam spódnic o spodni. Tutaj przymierzyłam takie czarne, ale widać nawet dobrze, że jak prześwitują. I tutaj są rozmiar większe w odcieniu zielonym, ale one są tak cienkie, wyglądają mega tanio. W sumie są <laughs> tanie, bo kosztują 3 dyszki. I tutaj jeszcze ta kamizelka. Kamizelka naprawdę fajna i takie ala jeansowe spodenki. Do zestawu jest też bluzka, ale niestety jej nie było, a szkoda, bo chciałam to zobaczyć jako komplet. Oczywiście wstąpiłam jeszcze do Hebe po płyn do soczewek, no ale nie byłabym sobą, gdybym jeszcze nie zerknęła tu i ówdzie, czy nie ma czegoś ciekawego.
Szybki haul z Rossmanna, z Mikim w tle. Mikuś się tu ładnie ubiera, nie chce pomocy, bo idziemy na ogród. Więc na szybko kupiłam taki balsam brązujący z Bielendy. Zobaczymy, nigdy nie miałam, zazwyczaj, chodź, zazwyczaj kupowałam ten z, pięknie. Zazwyczaj kupowałam ten z Lirene, taki kokosowy, ale tym razem nie było. Dalej kupiłam taki peeling cukrowy, również z Bielendy. Akurat był na promocji. A mam tak suchą skórę na nogach, że ładnie pachnie?
Ta.
Tak, ładnie?
Ta.
Tak trochę perfumami jakimiś.
Ta.
Jest mocno perfumowany, więc wzięłam to. Tarka do stóp. Będziemy stopy trzeć. Szur, szur, szur. Jakaś taka z tych zwyklejszych. Ja powiem Wam szczerze, że nie lubię ani tych metalowych, ani jakichś takich.
Tak?
Tak, szur, szur. I jeszcze wzięłam płyn do soczewek. Ja go zawsze używam właśnie tego, czekajcie, bo tutaj nas, o, tego z Biotru, ale wzięłam mały, bo nie wiem, czy po prostu dalej mi nie będą bolały oczy po soczewkach, bo ostatnio miałam jakiś problem, więc stwierdziłam, że kupię po prostu na razie mały i zobaczymy, jak to będzie. I to w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o zakupy Rossmanowo-hebowe, bo no jakoś tak w ogóle w Sinsayu totalnie nie było nic. Wszystko leżało jakoś źle, mi się nie podobało. <coughs> W C&A te bluzki w paski były w sumie spoko. No, a teraz gdzie idziemy, Mikuś?
A ogród.
Lecimy na ogród, tak? No to szybko zbieramy się i lecimy. Dzień dobry w ten majowy poranek w świątecznej piżamie. Co prawda troszkę mamy tu pierników i lasek świątecznych, ale przymknijmy na to oko. Najważniejsze, że słońce za oknem ładnie świeci. Ja już przychodzę się z Wami pożegnać w tym vlogu, ale zaraz zaczynamy kolejnego. Dzisiaj mamy w planach pojechać sobie na jakąś wycieczkę po obiedzie. Zobaczymy gdzie, <laughs> bo tego jeszcze nie wymyśliliśmy, ale pogoda zapowiada się dzisiaj przepięknie, także no, będzie się działo. Mam nadzieję, <laughs> że nic się nie wysypie do tej pory. Także kończymy tego vloga. Przypominam o konkursie i wygraniu metamorfozy ze SKINLOVERS. Możecie sobie zobaczyć, macie link w opisie pod filmem. Zapraszam oczywiście jak zawsze na Instagrama i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!